Cześć, z tej strony Damian Popławski. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was do świata ujęć makro dzięki obiektywowi Sigma Art sto pięć milimetrów o świetle dwa i osiem. To pierwszy teleobiektyw makro od Sigmy pod system bezlusterkowców. Wielkie dzięki dla sklepu Fotoforma, który użyczył go na testy. Makrofotografia to zupełnie inny świat, a obiektywy takie jak właśnie Sigma sto pięć milimetrów pozwalają nam ten świat zobaczyć z bliska. To detale, które odsłaniane są przed nami właśnie dzięki fotografii makro. Obiektyw świetnie sprawdzi się zatem zarówno w ujęciach produktowych, gdzie chcemy pokazać detal, ale także w fotografii przyrodniczej, gdzie podglądać chcemy świat małych zwierząt czy owadów. To jednak nie wszystko. Teleobiektyw ten zapewnia dość wszechstronną odległość podczas fotografowania czy też filmowania. Dzięki temu świetnie sprawdzi się także w fotografii portretowej. Oznacza to, że szkło jest dość uniwersalne. Sigma zdążyła nas już przyzwyczaić do wysokiej jakości serii Art. Nie inaczej jest w przypadku obiektywu sto pięć milimetrów. Szkło zapewnia niezwykłą plastykę i bajeczny efekt bokeh. Naturalne rozmycie to gwarancja kreatywnej pracy z obrazem i możliwość uzyskania naprawdę niepowtarzalnych kadrów. Mamy tu także świetny autofokus, kompatybilny z wykrywaniem twarzy, oka w przypadku aparatów Sony. Sigma postawiła na zaawansowaną korekcję aberracji oraz wysoką rozdzielczość w całym obszarze kadru. Sama konstrukcja obiektywu jest bardzo solidna i wzmocniona, a całość jest dodatkowo uszczelniona. Kurz, pyły czy wilgoć nie są nam zatem straszne. Obiektyw posiada kilka przycisków. Na przykład przycisk A F L. Umożliwia on przypisanie różnych funkcji w zależności od naszego stylu pracy. Poza pierścieniem ostrości mamy tu także pierścień przysłony. I wreszcie mamy także przełącznik systemu blokady pierścienia przysłony. Wszystko to zapobiega przypadkowej zmianie parametrów. Warto dodać, że w przypadku obiektywów makro, takiej ogniskowej jak sto pięć milimetrów i światło dwa osiem, ostrzenie nie należy do najłatwiejszych czynności. Dla kogoś, kto dopiero zaczyna przygodę z obiektywami makro, sporym wyzwaniem będzie na początku poprawne ustawienie kompozycji, stabilne trzymanie kadru, czy też ustawienie ostrości w tym punkcie, gdzie akurat jej chcemy. Głębia ostrości jest niezwykle płytka w przypadku bliskiej odległości od fotografowanego obiektu i potrzebna jest tu pewna wprawa. W przypadku wideo ujęcia z ręki mimo stabilizacji w aparacie przysporzyły nam sporo trudności. Statyw wydaje się tutaj bardzo dobrym rozwiązaniem. Gorąco polecam ten obiektyw i mimo że fotografia makro to nie jest stricte moja domena, to używanie tego obiektywu przysporzyło mi naprawdę sporo radochy. Każdy, kto rozważa zakup obiektywu makro, powinien pochylić się nad propozycją Sigmy, a ten, jak i inne obiektywy znajdziecie w sklepie Fotoforma.